Siema, z tej strony Tomasz. E, po pierwsze jest to wideo trzysta sześćdziesiąt stopni. Możecie sobie telefonem dookoła o, przeglądać lub myszką na ekranie przesuwać. Wideo trzysta sześćdziesiąt. Nagrywałem filmiki, w którym pokazywałem e, osiedla e, Beverly Hills, tam Hollywood, w tych rejonach. Pokazywałem domy gwiazd. W tym odcinku pokażę Wam moje osiedle. Jest to takie typowe osiedle klasy średniej. Zobaczymy, jak takie osiedle wygląda i Wam parę rzeczy poopowiadam. Po pierwsze, tutaj jest przede mną właśnie to jest osiedle. Jest to nowo wybudowane. Ono było wybudowane e, sześć lat temu. E, firma, która to budowała, nazywa się K B Home. Jest to jedna z wielu tutaj firm, która zajmuje się budowaniem domów. W tym miejscu, w którym teraz jestem, to jest nowy park, który został w tym roku praktycznie oddany. Jest to park zaraz obok osiedla, bardzo ładny jest. Tutaj właśnie za mną, albo nawet przekręcę się, przede mną jest pole, gdzie można sobie grać w kosza. W sumie za bardzo nie wiem jak, ponieważ nie ma samego kosza tutaj. Nie wiem, czy ktoś to ukradł, czy, czy co się dzieje. Tutaj mamy stanowisko do robienia sobie grilla, można sobie robić barbecue. Mamy tutaj dwa stanowiska. Po mojej prawej to się przekręcę. Tutaj jest duże pole, gdzie chłopaki mogą sobie w bala grać. Tam można, e, to jest pole do e, futbolu, do futbolu, czy do palanta raczej tam, czy jak to się nazywa. No ale chłopaki mogą sobie grać w bala. Ta dookoła cała ta ścieżka, to tutaj jest wylane betonem, ma prawie, no to ma, to ma mieć zero przecinek dwadzieścia pięć, jedna czwarta mili. W miarę równe to jest, to są minimalne wzniesienia. Ja sobie tutaj właśnie z reguły biegam. Fajne miejsce do biegania, można sobie po prostu w kółko biegać. Tam po drugiej stronie, tam daleko się nie będę przechodził. Tam jest miejsce, gdzie mogą sobie chłopaki na desce pojeździć. Jak kogoś interesuje, mogę tam kiedyś się przejść i ich, ich pofilmować. I wróćmy teraz tutaj na górę. Tutaj na górze jest pierwszy park, który był otwarty razem, jak było to osiedle otwarte. Miękka ta trawa, taka puszysta jest. Nie wiem, co to za trawa jest. Już mam buty upierdzielone. Tutaj jest parking, można sobie zaparkować. I tu jest właśnie pierwsze, pierwszy park, który był otwarty. I tutaj też są stanowiska do grilla.
Po mojej lewej, po mojej prawej tutaj są, są a, plac zabaw dla dzieci, publicz, publiczna toaleta. To takie fajne, jak się potem chodzi. O takie, zobaczcie na mojego buta, to się tak wygina, takie miękkie to jest. Ktoś tu upadnie, to nie obije się za bardzo. No i wejdziemy sobie teraz na osiedle. To nie jest główne wejście, to jest wejście boczne. Właśnie z parku można sobie na osiedle wejść. Ciekawostka, jak ktoś moje filmy śledzi, to wie, że sąsiad, który mieszka praktycznie obok mnie, jego pies zaatakował mnie, zaatakował mojego psa, sprawa trafiła do sądu. Było nawet w telewizji, w telewizji było to nagrywane. <laughs> Sąsiad się wyprowadza. Pewnego dnia wracam do domu i widzę, że przed domem jest tabliczka, że na sprzedaż. Czyli gnida się wyprowadza. Bardzo dobrze. Ciekawe z jakiego powodu. Bo ja tam kiedyś go tam prześledziłem. To on, szczerze mówiąc, nigdzie miejsca nie potrafił e, zasiedzieć, się wszędzie przeprowadzał. Jakiś kolo tu idzie. Poczekajcie chwilę. Oj. Jakaś taka niemowa. No i to są takie typowe osiedla. E, wszystkie te domy są parterowe. A tutaj po prawej koleś ma jeszcze na Halloween e, dekoracje. Wczoraj właśnie było Halloween. Wszystkie domy są albo parterowe, albo piętrowe. Maksymalnie tu jest właśnie tylko jedno piętro do góry jest podniesione. Ten koleś po prawej to zawsze czyści samochód. Każdego dnia on te samochody glancuje. E, ceny tych domów. Jak ja ten dom kupował, to te ceny były od dwustu chyba czterdziestu tysięcy i więcej. No mój, mój chyba był chyba dwieście, chyba pięćdziesiąt sześć czy coś koło tego. A teraz ceny poszły do góry. E, dom mojego sąsiada, który jest praktycznie dosłownie obok mnie, no on go sprzedaje za czterysta czternaście tysięcy. No to o sto pięćdziesiąt tysięcy około poszły domy do góry. Jakby się teraz się dom sprzedawało, to to się nazywa equity. To można wyciągnąć w gotówce. I tak to się wygląda. Ciekawostka, co się u mnie w robocie stało. Wirus w robocie, bo sobie wyobraźcie. To było dwa tygodnie czy trzy tygodnie do tyłu. Bo ja teraz tak, pracuję dwa tygodnie w domu, dwa tygodnie w biurze, co jest dla mnie totalną głupotą. Z racji z tego, że Moja robota jest wykonywana w pełni zdalnie. To nie ma znaczenia, czy ja siedzę w biurze, czy ja siedzę w domu i tak to jest wykonywane zdalnie. Albo, albo, albo się dzwoni do klienta, albo coś na laptopie robię, albo trzeba się z kimś zdalnie połączyć. To jest wszystko robione zdalnie, więc nie wiem, po co my do tego biura ściągają, to jest głupota. No i pewnego dnia wyjeżdżam, bo ja pracuję od piątej trzydzieści rano do drugiej trzydzieści. Bardzo mi się ta zmiana podoba, ponieważ z tego dnia, z tego dnia coś jest. Jakbym robił od ósmej do piątej, o piątej to już, już tego dnia praktycznie nie ma. Potem przejdziemy sobie tutaj w lewo, zobaczycie. Potem o piątej jest taki korek, że ja bym do domu do chyba dwie godziny jechał. Półtora godziny minimum, do dwóch godzin. O tu pod słońce jest. Jeszcze wtedy pod słońce to nie będę chodził. Taka ciekawostka, ludzie bardzo często wystawiają na ulicy jakieś graty. To tutaj ktoś wystawił sobie do ćwiczeń taki, takie urządzenie. To jest za darmo. To po prostu można sobie, można sobie wziąć. Pójdę tutaj, bo tam pod słońce bym szedł. Tam balon lata, nad tym domem na górze jest balon. Tutaj właśnie lotnisko obok mnie jest. Perry Skydiving. No i wracamy. No ja pracuję od, robię od ósmej do piątej. O piątej tego dnia już praktycznie nie ma, bo w domu o siódmej. Praktycznie każdy dzień jest po prostu wyciągnięty z życiorysu. A jak robię piąta trzydzieści do drugiej trzydzieści, no rano jest ciężko wstać, no ale jak już się wstanie i się już jedzie, to jest ok. No i, no i druga trzydzieści, ten korek już nie jest, nie jest taki duży jeszcze. Można do domu wrócić, można jeszcze w ciągu tego dnia coś jeszcze zrobić. No i wracając do tematu, wyjeżdżam z roboty i menadżer pisze mi, że przez następne dwa dni lub więcej będziemy teraz pracować z domu. I nie pisał dlaczego, że mamy sobie zobaczyć e-maila. Zobaczyłem tego e-maila, no i się okazało, że nie wiadomo kto i nie wiadomo ile osób, ale ktoś u nas w firmie, nie z mojej ekipy, ale w tym budynku, się okazało, że ma tego chińskiego wirusa. No i te osoby są na kwarantannie w domu i zamknęli całą firmę, cały budynek, to jest potężny budynek, gdzie ja pracuję, zamknięty został na dwa dni. Musieli go dobrze wyczyścić, dezynfekować i tak dalej, i tak dalej. Eee, no ale, no ale co, ale jechałem do domu i nie miałem z sobą laptopa, bo nie wiedziałem po prostu, że takie coś się stanie, więc się musiałem po laptopa do firmy wrócić. To było dwadzieścia minut od wysłania tego e-maila do momentu, kiedy ja wróciłem do firmy. I sobie wyobraźcie, że jak ja tam do tej firmy wróciłem, to tam już nikogo nie było. Wszyscy wypierdzielili z tego budynku. Na parkingu zostało tylko kilka samochodów. Na, ja mam biuro na parterze, na parterze nie było już nikogo, wszystko pogaszone, wszyscy ludzie po prostu pouciekali i dosłownie uciekali, bo jak ja wychodziłem z budynku, to na piętrze było słychać, tam ktoś biegnął i krzyczał go, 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 get out, get out. Po prostu krzyczał, że po prostu, żeby spadać stąd, żeby stamtąd się wynosić. Ludzie po prostu w panikę wpadli.
i z tego budynku się zmyli. Więc taka ciekawostka tutaj była. E, I wracając do głównego tematu tego odcinka, tak właśnie, tak właśnie te domy wyglądają. Po mojej prawej sobie teraz zobaczcie. Piętrowe, parterowe. To, co przed tym domem jest, te wszystkie palmy, to sobie ludzie sami, sami sadzą. Jak taki dom dostajesz, to e, to, co jest tak zwany backyard, to jest w tyle ogrodu, to będzie pusta ziemia. I to w przodzie też z reguły jest. Nieraz tam po prostu to będzie trawa, jakieś małe drzewko, tak jak ten tutaj, tutaj ma. Takie coś wam zostawiam, ale wszystkie te krzaczki przy, przy domu, tego z reguły nie ma. To ludzie muszą, muszą sobie posadzić. Znaczy to zależy, nieraz to jest, nieraz tego nie ma. Tutaj po lewej to jest, co ciekawe, to jest poza płotem, poza murem tego faceta, co tu mieszka po lewej stronie, ale on się musi tym opiekować. U nas nie ma na osiedlu takiego czegoś, co się nazywa H O A, gdzie są jakieś przepisy, które trzeba, trzeba przestrzegać. Poczekajcie, ktoś tutaj kiełbasy gotuje, czuć. <laughs> Czekajcie sobie, wrócę. Przejdziemy na drugą stronę, gdzie to domy lepiej widać. Nie ma u nas takiego czegoś jak H O A, gdzie trzeba jakieś przepisy przestrzegać, co wolno, co nie wolno mieć i tak dalej. Ale jest tak zwany code enforcement. I taki głupek sobie samochodem jeździ, sprawdza tego, czy przed domem trawa nie jest za wysoka, jak jest więcej jak sześćdziesiąt sześć inchów, to po prostu dostaniecie ostrzeżenie, po prostu, że trzeba sobie przyciąć trawnik, bo źle wygląda. Jak tego nie zrobicie, to będzie kara. No i tu jeszcze kawałek tematu domy, domy po, po pokazuję. Ten tu ma bardzo ładną palmę. Chcę tego odcinka za bardzo nie przeciągać, ponieważ to jest nagrywane w pięć siedem K trzysta sześćdziesiąt stopni, więc to się będzie długo renderowało. To się będzie parę godzin wgrywało. Nie chcemy tego przyciągać. Ale zobaczcie sobie, jak te domy tutaj wyglądają. Te ogródki przed domem. Widzicie, ulice są bardzo szerokie. To wszędzie taki standard. To praktycznie kilka samochodów się tego <laughs> zmieści na jednym pasie. Sposób parkowania to jest regulowany przez prawo. I widzicie, wszystkie są zaparkowane w tym kierunku. Nie można samochodu zaparkować odwrotnie. Znaczy jak tak zaparkujecie, tu, się, tu jest osiedle, nic się nie stanie, ale ale zaparkujecie sobie na gdzieś w mieście pod prąd, no to, no to będzie mandat. Te znaki stopu, tutaj tego nikt nie przestrzega. Ludzie tylko tak zwalniają i przejeżdżają. Niektórzy w ogóle nawet nie zwalniają. Nie wiem, po co to poinstalowali.
Tu, takie, tu właśnie do tego ataku z tym psem doszło. Tam po lewej stronie, tam daleko balon jest. Teraz już jest nieco późno, jest godzina ósma czterdzieści osiem, to już nie jest godzina na balony. One z reguły tak wcześnie rano są, jak jest, jak jest chłodno. No teraz temperatury mają straszne skoki, zima się zbliża. Rano temperatura nawet może do czterech stopni spaść, a w ciągu dnia się podnosi na prawie trzydzieści. Są takie skoki temp-, temperatur. No i tak wygląda zima w Kalifornii. No zobaczcie, jest pierwszego listopada, ja sobie w krótkim rękawku chodzę, pokazuje mi teraz na Garminie, że jest sześćdziesiąt trzy Fahrenheita. Nie wiem, ile to Celsjusza jest. No jest ciepło. Znaczy nie jest gorąco, jest ciepło. Jest fajna godzina. No i wszystkie domy tutaj mają poinstalowane solary. To był standard, jak się dom kupowało. Każdy solara musiał mieć. Pomaga to, oszczędza się na prądzie. I tyle. Słuchajcie, zmykam. Do zobaczenia. O, poczekajcie, ten tu jeszcze ma taką po mojej lewej stronie na Halloween jeszcze takie jakieś dekoracje. W tym roku bardzo mało dekoracji na Halloween jest. Rok temu tego było dużo więcej. Ok, trzymajcie się, do zobaczenia, hej.